Cześć wszystkim! Oglądacie właśnie Viki Show i dzisiaj mamy dla Was trzyskładnikowe wyzwanie. W internecie jest wiele przepisów, w których przygotowuje się najsmaczniejsze desery, używając tylko 3 składników. A dzisiaj wspólnie z Wami sprawdzimy te przepisy. I mam nadzieję, że uda nam się ugotować coś bardzo smacznego. Tak! Kto jest łasuchem? Ja. Ja.
Ja jestem największym łasuchem.
Łasuch na 102. Tak. Kochani, powiedzcie mi, że również czekaliście i tęskniliście za tym miejscem, tak samo jak ja. Nasz kanał zaczął się tutaj. Pierwsze filmy na naszym kanale zostały nakręcone właśnie tutaj. I najsmaczniejsze. O, pizza! I mam nadzieję, że dzisiaj poszerzymy tę listę pysznych i słodkich filmów. Przejdźmy do pierwszego przepisu. Okej. Kochani, wyobraźcie sobie, że teraz upieczemy kremowe ciasto lodowe. Tak, a tutaj mamy obiecane 3 składniki. Lody, mąkę i proszek do pieczenia. O Boże, czy to w ogóle możliwe? Szczerze wątpię w sukces tego przepisu. Może jest zmontowane?
Sprawdźmy. <laughs>
Tak, myślę, że uda nam się to przetestować. Dobra, potrzebujemy pół kilograma lodów. Mogę?
Pół kilo?
500 gram.
Wow.
Tutaj jest kilogram, potrzebujemy tylko połowy.
To będzie wielki tort.
Właśnie tak. Dawaj, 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 dawaj. O, nie jadłam lodów ze 100 lat. Tak będzie łatwiej. Weź tylko połowę. Lody już się roztopiły. Teraz dodajemy mąkę. Potrzeba nam 300 gram. Dodajemy łyżkę stołową proszku do pieczenia i mieszamy w ten sposób. Myślę, że nic się nie zmieni. No teraz się nic nie zmieni.
Help?
I teraz dodamy do tego naszych lodów. No co ty, takie ładne było. No dalej, mieszaj, mieszaj. Będę mikserem, tak? Dobra, dzisiaj jestem darmowym mikserem. O, to już ciasto? Okaże się. Dlaczego na mnie sypiesz? Też będę ciastem? No dalej, wymieszaj to.
Nie rozumiem, jak z tego może wyjść ciasto.
Ja też nie.
Lody, mąka i proszek do pieczenia i to wszystko.
Nie wiem, co z tego wyjdzie. Szczerze mówiąc, dodajemy jeszcze trochę. Wymieszaj. Weź proszę łyżkę. Przygotuję formę do pieczenia. O, weź te żaroodporne.
Masz te formy?
Tak, do babeczek.
Wątpię, że je gdziekolwiek znajdziesz. To się okaże. Może potrzebujesz polubień.
A tak przy okazji wasze polubienia zawsze pomagają. Dzięki nim możemy robić takie pyszności. Nie wiem, jak to działa, ale działa. Daj nam kciuka, szybko, daj pod tym filmem. Na, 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 dostaniesz od nas pyszne ciasto. Daj nam kciuka, kciuka, kciuka.
Nasmarujmy naszą formę. W końcu robimy ciasto, a nie babeczki. Smaruję formę olejem i wylewam kremowe ciasto. Mogę to rozprowadzić? Uwielbiam to robić. Chodź, rozprowadzaj. Piekarnik jest już rozgrzany. Ustawiliśmy na ile? 175 stopni, na 45 minut. Tak, tak, tak.
Wow.
Trochę to zajmie, zanim się upiecze i dlatego przejdziemy do następnego przepisu.
Tak.
Wyciągamy 45 minut. Pomocy! Potrzebuję waszych polubień. Szybko! No i dobra, nasze danie. Uratujcie mnie! Wasze polubienie mnie uratuje.
Proszę, masz moje.
Dziękuję ci, ale dobrze, że mnie uratowałeś. A co z naszym ciastem? O, pachnie bosko! Racja, pachnie bardzo, bardzo apetycznie. A teraz zaczniemy drugi przepis i będą to czekoladki. Potrzebujemy 190 ml mleka kokosowego, 300 g czekolady i wiórków kokosowych.
Wow.
No i kuchenki.
Wow.
Dobra, przygotujemy tylko połowę. Dlaczego?
Dlaczego to nie wygląda jak mleko?
Powinnam najpierw wymieszać, pardon.
<laughs>
Dobra, drugie podejście.
O, wygląda jak kefir.
Mleko kokosowe, prawdziwe.
Daj zobaczyć.
Przetworzone mleko kokosowe. Tutaj jest ta sama miazga, dlatego jest taka biała i gęsta.
O.
Nasze mleko się rozgrzało, teraz potrzebujemy czekolady. Śmiało, Wika, wrzucaj. Mamo, mogę spróbować z daleka? Rzucić? Nie. <laughs> Nie, ochlapiesz mnie. Mamo, odsuń się. Dobra, popisz się. O!
Dobra, a jak zrobimy formy do cukierków?
Niedługo się dowiesz.
Wow.
Ślicznie. To nie jest montaż, nie, to jest prawdziwy kolor. Ale to smakowicie wygląda. Kiedy cała czekolada się roztopi, to przelejemy to do foremek i będzie trzeba schłodzić.
Ale czekoladowy zapach.
Cały dom pięknie pachnie.
Wiki, ostrożnie.
Myślisz, że się nie zmieści? Zmieści się! Co jest? Dlaczego ci się tak ręka trzęsie? Boję się!
Właśnie tak.
<laughs> Ale to musi być pożywne, co nie? To zrobiłam ja, a to zrobiła Wika. Wydaje mi się, że Wika była trochę bardziej ostrożna. Tak.
Po raz pierwszy.
Spójrz, nie wiadomo, co to jest. Resztę wlejemy tutaj do naczynia i teraz trzeba to włożyć do lodówki. Na jakąś godzinę, dwie.
A nasz trzeci przepis, prawdopodobnie najłatwiejszy póki co, to ciasteczka owsiane. Smacznie i zdrowo. Czego będziemy potrzebować? Błyskawiczne płatki owsiane, banan. Musi być bardzo dojrzały, wtedy jest słodszy. I do tego dowolny dżem truskawkowy. Możemy zaczynać? Tak! Więc musimy rozgnieść banana. W końcu pyszności!
Mój skarb.
Tylko nie zapomnijcie, że banan musi być dojrzały. Wtedy są o wiele słodsze i ciastka również będą słodsze. Wiki, jak zjesz teraz cały dżem, to nic nie zostanie na ciastka. Ale, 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 tylko troszkę mogę? Trafiła mi się truskawka.
Poważnie?
Wysypujemy. Aha. Po troszku. Więcej? Tak, tak, syp. To tak jakbyśmy mieszali gluta, a tutaj są takie małe bananowe kółeczka.
Gluty już nie są modne, teraz ciastka owsiane są w modzie.
<laughs> Teraz będziemy lepić ciastka. <laughs> Będziemy robić ciastka z naszego nie najlepiej wyglądającego ciasta. Aha. Zmocz palce, żeby się nie przyklejały.
Ciastka owsiane są przepyszne, moje ulubione.
O, są pyszne. No i kładziemy to na pergaminie. A ty takie małe robisz? Ty możesz zrobić większe.
Wiki, zrób dla mnie ogromne ciacho.
Właśnie w trakcie robienia ciastek upiekło nam się ciasto.
Wow.
Wow! To teraz wyjmiemy nasze ciasto i włożymy ciastko owsiane do wypieczenia. I nałożymy na nie dżem. Jesteście gotowi? Aha.
No dalej, wyciągaj.
O wow! Ładnie wyszło! Teraz posypiemy cukrem pudrem. To jest najlepsze, sypanie cukru pudru. Przypomnę tylko, że ciasto jest zrobione z lodów. Wow, patrzcie.
No, nieźle.
Raz, dwa, trzy. Nie, ty pierwsza.
I co, dobre?
Jakim cudem? Brakuje mi słów. Dobre.
Poważnie?
Smakuje jak ciasto takie kremowe. Co? Tylko trzeba było trochę dłużej je piec. Dalej nie wierzę, że się nam udało. Jest lekkie, jest pyszne, smakuje jak krem. Czuję wanilię. Użyliśmy waniliowych lodów? Tak. Nie wahajcie się spróbować tego w domu. Poważnie mówię, jest pyszne. A tymczasem nasze ciastka są gotowe. Mniam.
Są jak prawdziwe?
Aj, gorące! Dlaczego? Jak to są... Ups, prawdziwe ciastka.
Prawdziwe jak ze sklepu.
Dodaj dżemu na wierzch. To nasz trzeci składnik będzie świetnie smakować. No dalej. Aha.
O tak.
Więcej. Więcej? No tak jest dobrze. I to wszystko. Nie zjedz całego dżemu. Ale dobre. Spróbujmy tych ciastek. Mniam. Najprzyjemniejsza część. Degustacja. Bardzo smaczne.
Ale troglodyci mi też dajcie jedno.
Proszę, biorąc pod uwagę, że jest to super zdrowe ciastko zrobione z płatków owsianych, banana i dżemu, to naprawdę dobrze smakuje. Ten przepis też będzie mega pyszny. Aha, a wiesz, co trzeba zrobić? Nie.
<laughs>
Mamy orzechy włoskie, mamy herbatniki i banana. Mój ulubiony telefon. Halo, halo. Właśnie powiedziałam. Najpierw musimy zmienić ciasteczka. Włącz. Teraz będzie głośno. Przyciszcie głośniki. Zrobiliśmy właśnie herbatnikową mąkę. Za drobno zmieliliśmy. Aha, daj mi. Teraz zmielimy orzechowe mózgi. Zakryjcie teraz uszy. Sypiemy. O, ale przyjemnie się to robi. Jak jem tłuczone ziemniaki, to też je zgniatam widelcem. I tak samo przez niego przechodzą. Nieźle. Ostrożnie, co tak zamaszyście? No, niech rączki pracują śmiało. Kuleczkę trzeba zrobić. Dasz radę? Nie, nie klei się. No, nie kleją się. Ogólnie to oryginalny przepis zawierał wiórki kokosowe. Może spróbujemy z wiórkami? Klei się?
O, jakie ładne są teraz.
Mokre ręce się przydają. Apetycznie to wygląda. Aha.
O, są i nasze słodycze.
Robimy batona Bounty. <laughs> Teraz powinniśmy je włożyć do lodówki, żeby się ostudziły i tak chyba zrobimy, nie?
Nie.
Nie.
Najpierw je zjemy.
Teraz szybko obtoczymy. Wygląda dobrze. Oby też dobrze smakowało. Ja też. Będzie pysznie. Tak. No.
Jak, Wiki?
Nie no, są pyszne, tylko muszą być schłodzone. Nie włożyliśmy ich do lodówki. Nie, nie dopiekło się, nie smakuje mi to. Nie jest mdłe, tylko słodkie. Idealnie.
Nie, banan zagłusza pozostałe smaki według mnie.
Nasza masa czekoladowa się schłodziła. Wyciągaj swoje wisienki. Dasz radę czy nie? Oj, chyba się rozpadnie. O,
O,
Daj mi spróbować. O, to wygląda wisienka, która nas nie zasubskrybowała.
<laughs>
Z tej masy mogliśmy jednak zrobić kuleczki. O, takie właśnie kulki. Miło nam Was dziś przywitać w kuchni japońskiej. Próbowaliśmy już z Wami kilku potraw, teraz została najlepsza. Aby ją spróbować, musimy powiedzieć jedno dobre słowo. Kale shimulkakim anima. <laughs> Okej, mogę? Spróbujmy. Już mi coś utknęło w zębach.
Magiczne słowa ci temu utknęły.
Ale czekoladowo. Idealne dla łasuchów. Za słodkie, nie mogę więcej zjeść. Wika, dzisiaj byliśmy fenomenalni. Przygotowaliśmy tyle smakołyków, a to są wszystko dzięki temu, że przepisy są proste i szybkie. Wystarczą 3 składniki. Kochani, nie zapomnijcie nas polubić, bardzo się staraliśmy i napiszcie do nas, który przepis chcecie zrobić w domu. Szczerze polecam wszystkie 4, smaczne i szybkie. Ja polecam ciasto lodowe i ciastko owsiane. Pa, pa wszystkim, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa. Ło, daj, zakryj kamerę, tato.